Zadanie ósme, strona 91. Uzasadnij, że dla dowolnej liczby x należącej do liczb rzeczywistych wartość wyrażenia jest nieujemna. I mamy w podpunkcie A 3x odjąć 6 razy 4x odjąć 2 odjąć 6x dodać 3 razy 2x odjąć 6. No i znów metoda każdy z każdym, czyli 3x razy 4x to 12x do potęgi drugiej, 3x razy minus 2 to minus 6x, minus 6 razy 4x to minus 24x, no to powiedzieliśmy minus 6x, tak? I minus 6 razy minus 2 to plus 12, odjąć 6x razy 2x to jest 12x kwadrat, 6x razy minus 6 to jest minus 36x, 2 razy 3 i razy x to jest 6x i 3 razy minus 6 to minus 18. I tak, mamy 12x do potęgi drugiej, minus 6 i minus 24 to jest minus 30x, dodać 12 i teraz odjąć plus 12x kwadrat, czyli minus 12x kwadrat. Tu mamy minus 36 dodać 6, czyli minus 30, ale ten minus zmienia znak na plus, czyli mamy plus 30x i minus i minus, czyli plus 18. I teraz tak, x kwadrat nam się skrócą, x nam się skrócą i dostajemy 30. Polecenie brzmi: uzasadnij, że dla dowolnej liczby x należącej do liczb rzeczywistych wartość wyrażenia jest nieujemna. No ta wartość wyrażenia zawsze jest równa 30, więc ona zawsze jest większa lub równa 0, co należało uzasadnić. W podpunkcie B mamy 3x odjąć 2 razy 2x odjąć 1 odjąć 5x minus 2 razy x minus 1. 3x razy 2x to jest 6x kwadrat, 3x razy minus 1 to minus 3x, minus 2 razy 2 to minus 4x i minus 2 razy minus 1 to plus 2. Odjąć 5x razy x, czyli 5x kwadrat, 5x razy minus 1 to minus 5x, minus 2 razy x to minus 2x i minus 2 razy minus 1 to plus 2.
No i mamy 6x kwadrat, minus 3 minus 4 to minus 7x, dodać 2, minus i plus to jest minus 5x kwadrat. Tu mamy minus 5 i minus 2, czyli minus 7x. Ten minus zmienia znak na plus 7. I minus i plus, czyli minus 2. I teraz tak, 6x kwadrat odjąć 5x kwadrat to jest po prostu x kwadrat. Minus 7 plus 7x to jest 0. I 2 minus 2 to 0, czyli zostaje x kwadrat. On jest również większy lub równy 0, co należało uzasadnić. Dlaczego jest większy lub równy 0? Dlatego, że dla dowolnej liczby różnej od zera kwadrat spowoduje, że będzie mieli plus, coś dodatniego, a dla zera będzie mieli po prostu tą równość, równa się 0. No i to by było na tyle. No jeżeli chcielibyście postawić mi kawę, zostawiam link w komentarzu, w opisie zadania. W razie pytań piszcie. Trzymajcie się, cześć.